Halo, halo, tu Radio GDOŚ. Sowie Opowieści. Sowie Opowieści, dzień dobry, rozmawiam z przyrodnikiem Robertem Laseckim. Dzień dobry, Robercie.
Dzień dobry.
I na początek mam pytanie. Może nie za milion, ale takie na rozkręcenie. Co ma wspólnego górnik z ornitologiem?
Hmm.
No to pytanie autorskie, więc wcale nie musi być...
<laughs>
<laughs>
Nie, niełatwe.
Okej, odpowiadam, tak sobie wymyśliłem. Wybacz mi. Jeden i drugi nosi na głowie kask. No jeśli chodzi o górnika, to co do zasady, <laughs> jeśli chodzi o ornitologa, to, to nie zawsze, ale są takie sytuacje i o tym sam mi kiedyś napomknąłeś. Jakie to sytuacje?
To są sytuacje, w których ornitolog bada jakieś zachowania lęgowe sów. W szczególności tutaj napomknąłem o <laughs> puszczyku uralskim, tak, który...
Ale tak napomknąłeś, że mi się śniła ta sytuacja po nocach, więc... E...
Tak, tak. Puszczyk uralski to z opowieści moich kolegów wiem, że potrafi bardzo zaciekle bronić swojego gniazda, atakuje człowieka, stąd też w takich badaniach no, były używane, są używane kaski takie ochronne, żeby po prostu chronić głowę, bo atakuje głowę i no, to jest takie niebezpieczeństwo wpisane w ten zawód ornitologa, szczególnie w przypadku sów. Tak? Niewiele innych ptaków w ogóle mm, może w ten sposób atakować przy gnieździe, no, zupełnie odległe od sów i odległe od naszych terenów, taki gatunek ptaka jak skuła. To jest taki duży, przypominający mewę ptak, bardzo zaciekle broni swojego gniazda, również atakuje głowę. <laughs>
Czy to oznacza, że do lasu muszę wybierać się w kasku?
Nie, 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 nie ma takiej potrzeby. To są wyjątkowe sytuacje, kiedy rzeczywiście zbliżysz się do, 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 do tego gniazda sowy, ale nie wszystkie sowy tak reagują na,
Oczywiście na usprawiedliwienie ornitologów niepokojących ten, zwłaszcza konkretny gatunek sów, powiedzmy, że to są cele naukowe po prostu.
na człowieka. Tak, to są cele naukowe. Oczywiście wszystkie te badania służą poznaniu e, tych bardzo tajemniczych ptaków. Generalnie to, co wiemy o sowach, jest naprawdę no, jeszcze bardzo taką początkową wiedzą na temat tego, co się u nas w Polsce dzieje z tymi sowami. Szczególnie taką mało zbadaną kwestią jest, są sowy miast. Tak, jak one się zachowują w tych miastach, aglomeracjach, dlatego że no, po pierwsze sowy generalnie są trudne do badania ze względu na swoją aktywność nocną głównie. W miastach będziemy spotykać w sumie trzy gatunki sowy. Wszystkie te sowy mają aktywność nocną. To jest puszczyk, uszatka i płomykówka. To są gatunki, które mają typową nocną aktywność, więc wykrywanie ich w dzień no, jest raczej prawie niemożliwe, tak? To zupełnie przypadkowe spotkania, więc trzeba się wybrać w nocy, trzeba stymulować głosem.
Uwaga, dobrze, to, to ja spróbuję. Umiesz, tak?
Tak nie umiem.
Haha, mam cię!
To bardziej jak gołąb brzmiało.
A jak go?
<laughs>
Całe dzieciństwo mi mówiono, że to sowa. Ale już drugi raz mi się nie uda. Ręce trzeba złożyć. W każdym razie, no, powiedzmy, że, że, że to było pohukiwanie w mojej głowie zbliżone do odgłosu sowy i gdyby nawet takim było, to czy jak będę w ten sposób w lesie emanował dźwiękiem, to, to może mnie dopaść jakiś sowi drapieżca?
Na pewno nie zaatakuje, ale może się odezwać. Nawet jeżeli będziesz o takim zupełnie nieprzypominającym sowiego, sowiego głosu.
Aha. To będę zupełnie nowym gatunkiem.
Tak, zupełnie po prostu nawet gwiżdżąc możesz <laughs> sprowokować sowę do odezwania się, tak?
Mhm. A czy takie nawoływanie jest etyczne? Co mówi taki katalog zasad etycznych ornitologa?
Generalnie no, stymulujemy sowy w sposób bardzo taki wstrzemięźliwy. W jednym punkcie, powiedzmy, z którego chcemy puścić głos sowy, robimy to raz, góra dwa razy. To znaczy krótkie, krótkie nagranie, czekamy, czy się odezwie, ewentualnie drugi raz i koniec.
A czy to, a czy to jest sygnał uważaj, zbliżam się?
Idziemy dalej. <laughs>
Czy to jest sygnał uwaga, posyłam ci miłość?
Nie, to jest raczej wyzwanie dla sowy.
Raczej wyzwanie.
Raczej wyzwanie dla sowy, dlatego one się odzywają, że ktoś wszedł na ich teren, tak? Więc one się odzywają, żeby pokazać, że jestem tu, I to mój teren. Mm-hmm. Więc taka stymulacja właśnie prowokuje je do tego, żeby się odezwały, żeby zaznaczyły swój teren. Dlatego nie można tego nadużywać, no bo niektóre sowy, na przykład puszczyk czy, czy włochatka, będą do nas leciały, tak? One będą przylatywać do tego głosu i będą obserwować, tak? Będą sprawdzać, co się wydarzyło, tak? I można, jeżeli się by postępowało nieetycznie, to można by było je ciągnąć za sobą przez ileś tam set metrów nawet. One będą lecieć za tym głosem, więc dlatego no, nie powinno się nadużywać.
I, I właśnie dlatego o to pytam, bo jako Generalna Dyrekcja Ochrony Środowiska za każdym razem staramy się promować te właściwe praktyki względem y, przyrody, względem zwierząt, roślin, więc tutaj jasno stwierdzasz, że nie powinno się tak robić, chyba że jest się ornitologiem i prowadzi się badania.
Tak, zdecydowanie tak. Tylko podczas badań i w ograniczonym y, zakresie, tak, żeby nie nadużywać y, tego sposobu wykrywania sów.
Ale rozumiem, że na taki wysłany sygnał dźwiękowy raczej zareaguje sowa leśna, w mniejszym stopniu sowa miejska, no bo tutaj mamy taki, taki miszmasz dźwięków i one się zacierają, że trudno mi sobie wyobrazić, by do sowich uszu, tych schowanych pod piórkami, dotarł taki gwizd, czy dotarło pohukiwanie.
Nie ma to w sumie znaczenia, gdzie będziemy wabić i w jednym miejscu, i w drugim miejscu sowa raczej zareaguje na, na nasz głos, czy na puszczony głos i, i odezwie się. Także to nie jest tak, że
Ale tak gdzieś głęboko odczuwam, że jednak pohukiwanie w mieście jest mniej nieetyczne niż w lesie.
<laughs> być może, ale puszczanie, o ile takie gwizdanie, jakieś prób, próby właśnie dźwiękonaśladowcze, jeżeli chodzi o, o, o głosy sowie, może nie zrobią rzeczywiście wielkiej różnicy takiej sowie, o tyle puszczenie już takiego głosu z, z jakiegoś dyktafonu, no spowoduje tak podenerwowanie jednak tej sowy, tak, na tym terenie, pomimo że to jest miasto, tak.
Mhm.
A
To my na razie nagrywamy tylko nasze głosy, nie nagrywamy sów. I nie mamy niecnych zamiarów. Powiedz mi jeszcze taką rzecz. Sowy nocne, sowy dzienne, czy poznamy je po oczach?
tak, można poznać po oczach sowy dzienne, można je rozróżnić, sowy dzienne i sowy nocne. Sowy nocne mają ciemne tęczówki. Generalnie puszczyki puchacz czy sowa uszata mają pomarańczowe na przykład tęczówki i to jest oznaka tego, że ona będzie aktywność miała tą nocną. Natomiast gatunki, które mają żółtą tęczówkę, taką cytrynową, no to są gatunki dzienne, czyli takie jak sóweczka czy pójćka. Tutaj takim lekkim wyjątkiem jest włochatka, bo ona jest typowo nocna, a ma żółte oczy. Ale generalnie, generalnie, <laughs> generalnie zasada jest taka, że im jaśniejsze oczy, tym można się spodziewać, że ta sowa jest o aktywności dziennej.
No to przebiegła bestia. Ale to i tak już ustaliliśmy, że w warunkach takich naturalnych bardzo trudno jest sowie zajrzeć w oczy, więc to taka wiedza użyteczna, ale w przypadku obcowania raczej z ikonografią.
<laughs> Raczej tak.
Bardzo dziękuję, Robercie. Robert Lasecki, Piotr Otrębski, Generalna Dyrekcja Ochrony Środowiska.
Dziękuję bardzo.